Chleb na zakwasie. Czy marzyłeś kiedyś o domowym chlebie, który pachnie jak z piekarni? Chleb na zakwasie to coś więcej niż tylko wypiek. To sztuka cierpliwości i troski. Odkryj, jak możesz stworzyć coś niesamowitego w swojej kuchni, używając tylko kilku prostych składników. Zakwas to serce każdego chleba. Zacznij od mieszanki mąki żytniej i wody. Przez kolejne dni odżywiaj go miłością i cierpliwością. Fermentacja to prawdziwa magia. Widząc, jak zakwas rośnie, cieszy serce każdego piekarza. Obserwuj, jak zmienia się konsystencja i zapach. To znak, że idziesz we właściwym kierunku. Każdy dzień zbliża cię do smaku, którego nie znajdziesz nigdzie indziej. Wreszcie nadszedł czas na pieczenie. Twój dom wypełnia się aromatem świeżego chleba, który kruszy się pod skorupką i odkrywa delikatne wnętrze. To moment satysfakcji i dumy, gdy twój własnoręcznie wykonany chleb jest gotowy do podania na stół. Nie czekaj dłużej! Rozpocznij swoją przygodę z pieczeniem chleba na zakwasie już dziś. Dzięki naszym wskazówkom możesz stać się domowym mistrzem wypieków. Udostępnij ten film, zasubskrybuj nasz kanał i podziel się tym doświadczeniem z bliskimi. Niech twoje wypieki inspirują innych.